Siemano graczu, ja jestem Patryk i razem z moimi widzami tworzę miejsce dla graczy, gdzie można się odstresować, pośmiać i poczuć przyjemność z oglądania interaktywnych treści. Głównie zajmujemy się tematem gier na telefon. Dzisiaj pokażę Ci nowe produkcje, są to świeże tytuły, więc bardzo prawdopodobne, że zaskoczę Cię czymś, czego nie znasz, dlatego oglądaj do końca, by niczego nie przegapić. Trzymaj się mocno, za chwilę zaczynamy nasz gamingowy seans. Ale klimatyczna gra, a do tego oferuje bardzo dynamiczną i wciągającą rozgrywkę. Już ci mówię, o co chodzi. Spawnujesz się na mapie i przydzielany jest do ciebie cel, osoba, którą musisz dopaść. Ale to nie koniec, ty też możesz być celem kogoś innego. Czaisz? Jednocześnie jesteś drapieżnikiem, jak i ofiarą. W parze z tym idzie cała gama emocji, które będziemy odczuwać. Zaczynając od ekscytacji, aż po strach i nerwowe odwracanie się do tyłu. Rozgrywka osadzona jest w czasach dziewiętnastowiecznych, co mnie dodatkowo jara, bo uwielbiam takie klimaty. Jeżeli też ci się podobają, to będziesz podwójnie usatysfakcjonowany. Polowanie czas zacząć. Gra oparta jest o Dead by Daylight, ale dobrze nam znaną rozgrywkę z tej popularnej gry prezentuje w swój własny sposób. Przede wszystkim jesteśmy tutaj kurczakami, którym nie podoba się chów klatkowy chyba, dlatego planujemy czmychnąć. Natomiast jako właściciel hodowli będziemy mieli za zadanie wszystkie kury złapać. Do dyspozycji mamy nawet monitoring, co jest oryginalnym zabiegiem. Genialnie się przy tym bawiłem, będąc w każdej roli. Otwarty świat w ciekawej odsłonie, bo na pierwszy rzut oka gra niczym się nie wyróżnia, ale po chwili czuć taką unikatowość krainy, w której się znajdujemy. Nie wiem, czy ty też tak to widzisz, ale cały świat jest przedstawiony tak, jakby był miniaturą w kuli śnieżnej. Tylko że zamiast śniegu mamy różnorodne biomy owiane własnym klimatem. Jest to prosta w sterowaniu gra R P G, w której będziemy mieli możliwość odczuwać przyjemność podczas eksploracji świata i wykonywania questów. Niby nic odkrywczego, a jednak cieszy. Według mnie idealnie stworzona gra sportowa na telefon, całość zabawy mieści się na ekranie naszego smartfona, każdy przycisk jest pod ręką, a otoczka audiowizualna dobrze dopasowuje się do energicznego klimatu zabawy. Nie znam się na hokeju kompletnie, ale jeżeli trzeba strzelić komuś gola, to ja jestem pierwszy. Wiem, jak to zabrzmiało, ale chodziło mi bardziej o sport niż relacje damsko-męskie. Pozdro dla kumatych i zapraszam serdecznie do uczestniczenia w tej sportowej zabawie.
Powiem wam szczerze, że nie spodziewałem się tu czegoś takiego. Naprawdę twórcy mnie zaskoczyli swoim pomysłem i przede wszystkim wykonaniem. To tak jakby wyjąć sceny walk sandboxów, na przykład Sleeping Dogs, gdzie walka była wręcz głównym akcentem rozgrywki, i stworzyć z tego grę na telefon. Bierzemy tu na klatę falę przeciwników i robimy z nimi co trzeba. Efektowne kopniaki, zwinne uniki czy szybkie ciosy w wątrobę są w pakiecie. Imponujący gameplay, warto tego spróbować, bo rzadko widzi się takie właśnie gry na smartfonach. Gra kosztuje swoje, ale zanim przewiniesz dalej, posłuchaj, co to pikselowe cudo ma do zaoferowania. Przede wszystkim zawsze jestem pod wrażeniem, jak twórcy potrafią z pikseli stworzyć coś, na co mega przyjemnie się patrzy, a tutaj mamy właśnie z czymś takim do czynienia. Wsiadamy w swój pikselowy Batmobil i próbujemy dojechać jak najdalej. Nasza postać ewidentnie jest uzależniona od grzybków, bo chce, byśmy zbierali każdą sztukę pojawiającą się na trasie i tak wykonujemy przeróżne rajdowe wyzwania otoczeni różnym krajobrazem i różnymi warunkami pogodowymi. Moim zdaniem mega. Gra ma swój własny ultra retro klimat. Biegają sobie po tej mikroskopijnej murawie pikselowi piłkarze w przekrótkich spodenkach i próbują w swoim stylu zdobywać bramki. Ty możesz się do tego przyłączyć i wziąć udział w zwariowanych meczach. Gra na pewno nie chce oddawać realizmu piłki nożnej, raczej stawia na swój własny styl, który koniecznie poznaj, by wykorzystywać każdy element mechaniki tej produkcji i wygrywać pojedynki. Zabawna giera, fajna na rozluźnienie. Pokażcie mi grę, gdzie jest więcej akcji niż tu. Stary, tutaj co chwilę coś wybucha, co chwilę ktoś strzela, co chwilę lecimy dalej. Tutaj akcja jest na takim poziomie, że gdy broń się przegrzewa, to ją wyrzucamy i bierzemy kolejną. <laughs> Oczywiście żartuję, ale jest tutaj rzeczywiście sporo widowiskowej zabawy, gdzie będziemy przemierzać mapę i mieć za zadanie po prostu eliminować wrogów na szereg dostępnych sposobów. Wygodne przyciski, dobra praca kamery i ładna grafika sprawiają, że nie jest to tandeta, ale tytuł przyjemny do ogrywania. Gra oferuje raczej już znaną nam odsłonę rozgrywek drużynowych, gdzie naprzeciwko siebie stają dwie drużyny, mające na celu zlikwidować siebie nawzajem. W międzyczasie obie grupy koncentrują się również na przejmowaniu punktów i taktycznym wykorzystywaniu klasy i umiejętności swojej postaci. Pachnie to takim Overwatchem albo Paladins. Gra wygląda bardzo ładnie, dlatego połączenie fajnego gatunku z dobrym wykonaniem produkcji oferuje przyjemne wrażenia i prognozuje godzinami spędzonymi przy tej grze. Baw się dobrze.
Jeżeli lubisz testować F P S-y lub masz jakieś problemy z wymaganiami na przykład Call of Duty, to mam tu dla ciebie tytuł, który myślę jest dobrze wyważony pod względem spoko rozgrywki i umiarkowanie ładnej grafiki. Stylistycznie ta gra najbardziej przypomina Paydaya, nie wiem czy też masz podobne odczucia. Ogólnie jest to totalnie gra do tego, żeby sobie postrzelać. Nie ma za bardzo czym się podniecać, ale jednocześnie tytuł oferuje równą rozgrywkę, która może zapełnić nam czas w chwilach nudy. Formuła jeden jest jednym z najpopularniejszych sportów wyścigowych. W większości gier na telefon, gdzie istniała opcja wsiąść za stery jednego z bolidów lub przynajmniej pokierować swoją drużyną, bawiłem się prześwietnie. A tutaj nagle pojawia się kolejny tytuł oferujący przepiękną i emocjonującą rozgrywkę właśnie w takim wyścigowym stylu. Ta wersja Formuły jeden jest zaprojektowana w futurystycznym klimacie, wiecie, taka wizja przyszłości twórców. Zula to taki Counter-Strike na telefon i to dosłownie, bo wydaje mi się, że nawet mapy tutaj są identyczne. C S to jeden z najpopularniejszych sieciowych F P S-ów i zdecydowanie możliwość pogrania w niego na ekranie naszego telefonu to fajna okazja, żeby poczuć przyjemność z tych shooterowych emocji. Jest to niemal kopia jeden do jednego, więc sporo tutaj animacji, skinów, skrzynek i innego tego typu rzeczy. Jeżeli masz ochotę pobawić się właśnie w stylu C S, to teraz masz ku temu okazję. Ta gra znalazła się w dzisiejszym zestawieniu tylko i wyłącznie z racji tego, że jest absurdalnie bekowa. Jest to tak wielki krab, że aż trzeba to sprawdzić na własnej skórze. Stworzona na silniku Unity gra, w której naszym głównym zadaniem jest chronić głowę państwa lub inne ważne osobistości, a to w jaki sposób to zrobimy, to już w pewnym sensie kwestia przypadku, tak mi się wydaje. Nasza postać robi tak przedziwne i niekontrolowane ruchy, że od razu wybucham śmiechem za każdym razem, gdy nasz ochroniarz wkracza do akcji. Kolejna gra F P S, która idealnie balansuje pomiędzy dobrze wyglądającą oprawą wizualną, a jednocześnie małymi wymaganiami sprzętowymi. Rozgrywka nie jest jakoś niesamowicie widowiskowa, ale na pewno spełnia swoją funkcję i zapewnia frajdę ze strzelania i uczestniczenia w prostych trybach gry, jak na przykład przejmowanie punktu. Gra trochę wzoruje się na Call of Duty, więc to idealny tytuł dla osób, które nie mogą sobie pozwolić na właśnie zagranie w koda, a bardzo by chciały spróbować podobnej rozgrywki.
Jest to drapieżna gra wyścigowa. Nie wiem dlaczego, ale właśnie takie określenie wpadło mi do głowy, jak tylko zobaczyłem ten tytuł. Przede wszystkim wielkie wow trzeba zrobić przy tym, w jaki sposób każdy z nas może tutaj tuningować i kustomizować swój pojazd. Wzory, skiny naprawdę rzucają się w oczy, sama rozgrywka to też cudo. Widać podobieństwo z Mario Kart Tour, gdzie przemierzamy ciekawie zaprojektowane trasy, a w trakcie wyścigu możemy zahaczyć o boksa, który da nam jednorazowe specjalne umiejętności. Według mnie pełna profeska, warto przetestować. Kolejna gra bazująca na znanych pecetowych hitach. Tak naprawdę gameplay nas nie zaskoczy inną rozgrywką, ale za to gra może wyróżnić się swoim stylem graficznym oraz własnymi wymyślnymi postaciami. Kwestia tu już jest tego, jakie pierwsze wrażenie zrobi na tobie ta gra. Jeżeli podoba ci się jej styl i lubisz ten gatunek gier, to zajrzyj do opisu, znajdziesz tam link do pobrania. Fajnie, że dotarłeś aż tutaj. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Trzymaj się i do następnego, mam nadzieję, że już za chwilę. Yo!